Tak prawie po ciemku. O. Serdecznie witam Was wszystkich, szczególnie Was, drodzy abiturienci, bo dziś już tak mogę do Was mówić. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Witam moje koleżanki i kolegów. Mój pierwszy raz był w roku 1999. Wystąpiłem wówczas w roli dyrektora na studniówce. Nie ukrywam, że tremę miałem potworną. Kartkę zgubiłem, z której chciałem coś przeczytać, ale to podobno było moje najlepsze przemówienie. Takie się już nie powtórzyło. Zawsze mam tremę, jak występuję, ale to chyba normalne. Natomiast tak sobie trochę wspomniałem, ponieważ na tych studniówkach, przemawiając, w zasadzie powiedziałem wszystko, co można by wymyśleć, po to, aby ten wieczór trochę umilić, a jednocześnie przypomnieć, że zabawa kończy się rano, a później już jest tylko 100 dni. I te 100 dni decydują nieraz o życiu człowieka. Może mogłoby się wydawać, <laughs> a 100 dni tyle czasu. Moi drodzy, niedawno przyszliście do szkoły. Myślę, że doceniacie to, jak ta szkoła się zmienia na waszych oczach. Remonty, wyposażenie. Niektóre szkoły nam zazdroszczą, bo tego nie mają. To jest mnóstwo pieniędzy, jakie pozyskaliśmy na środki dydaktyczne. Po to, żeby lepiej uczyć i po to, żebyście wy lepiej się uczyli. My nauczyciele, my belfry, cieszymy się najbardziej, gdy możemy oglądać sukcesy swoich uczniów. Więc nie zawiedźcie, aby po maturze można było znowuż powiedzieć, to był sukces. Ja w niego wierzę. Wy wierzyć powinniście, a jeszcze ta wiara będzie bardziej umocniona, jak będzie poparta wiedzą. Bo nie każdemu się uda. Wiedzę trzeba umieć sprzedać. My nauczyciele ją sprzedajemy całe życie. A wy ją kupujcie, ile tylko się da. Wznieśliśmy toast za to spotkanie, jak zawsze bezalkoholowym szampanem. A mi pozostaje tylko do tego jeszcze powiedzieć, bawcie się, bawcie się wspaniale w tej scenerii po raz pierwszy. Myślę, że wszyscy będziemy z tej studniówkowej zabawy zadowoleni. Bardzo dziękuję.
Proszę przewodniczącego Rady Rodziców o zabranie głosu.
No nie jestem takim piewcą i mówcą doskonałym jak pan dyrektor, więc postaram się też krótko, ale już niestety coś próbowałem napisać i coś mam nadzieję, że mi wyszło ciekawego. Więc tak, w imieniu Rady Rodziców chciałem gorąco przywitać wszystkich zebranych gości. Z okazji tego wyjątkowego dla Was wszystkich dnia pragnę powiedzieć kilka słów. Miałem już dla Was 4 lata szkolne od momentu, gdy większość z tych młodych ludzi przekroczyła progi Zespołu Szkół nr 2 we Wronkach. Na pewno były dni, gdy ten czas ciągnął się w nieskończoność. Czasem mijało tak szybko, jak mrugnięcie okiem. Okres wytężonej pracy nauczycieli, wzlotów i upadków uczniów, chwile szczęścia i radości, czasem smutku czy żalu. <clears throat> Coś się zaczyna i coś się kończy. Wszystko ma gdzieś swój początek i zbiega się w jakimś punkcie. Nauka w tej szkole dla was, drodzy uczniowie, już <clears throat> niedługo się zakończy. Za około 100 dni przystąpicie do egzaminu maturalnego, egzaminu dojrzałości. Dzisiejszego natomiast wieczoru, dzisiejszej nocy czeka was jednak ten wyjątkowy studniówkowy bal. Studniówka to tradycja wpisana w kalendarz każdego maturzysty. To impreza oczekiwana przez was z niecierpliwością, lekkim wzruszeniem i niepokojem. Pozostaje w pamięci młodego człowieka na długie lata, jako jedno z wielu przyjemnych i pięknych przeżyć średniej szkoły. Chciałbym życzyć wam, abyście okazali dzisiaj postawę godną doniosłości tego balu studniówkowego. Jednocześnie życzę wszystkim tu obecnym wesołej i dobrej zabawy. Oby miłe wspomnienia dzisiejszego wieczoru mogli Państwo zachować <laughs> przynajmniej do następnej studniówki tej szkoły, a uczniowie by tę studniówkę i całą naukę mile wspominali przez resztę swojego życia. Dziękuję.
Zapraszam wszystkich maturzystów i dyrektora o wręczenie koniczynek.
Niech są bez szpilek, panowie.
Och, to jest ten najfajniejszy moment. Niestety dziś już na sztylecie nie mogę zrobić. Ten głos na wiosnę tylko ja, więc na szczęście. Przychodzi po czasie. Ale jeszcze wam muszę trochę dopiec przez to stąd. Naprawdę Moi drodzy, żeby te koniczynki naprawdę przyniosły wam szczęście, ale pamiętajcie, w życiu szczęściu trzeba pomagać.